Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 797 odcinku, zaplanowanym na czwartek, 29 stycznia 2026 roku, Akacjowa 38, odcinek 795. Ursula i Samuel biegną w stronę lasu, skąd dobiegają wołania Blanki, jednak zanim zdążą ją odnaleźć, Olga atakuje Samuela, uderzając go kamieniem w głowę z zamiarem zabicia go. Adela przypadkiem odkrywa w kieszeni płaszcza męża dwa bilety na rejs do Genui. W tym samym czasie odbywa się uroczystość z okazji ponownego otwarcia pracowni krawieckiej Seller, podczas której Samuel wygłasza wzruszające przemówienie, wychwalając matkę i dziękując wszystkim zgromadzonym. Ma to być także jego pożegnalne wystąpienie przed opuszczeniem Akacjowej. Antonio Palacios powraca do domu jako człowiek. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia. By chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela, i zatrudniają się jako